Jesteśmy na festynie rodzinnym zorganizowanym przez Fundację Dzieło Nowego Tysiąclecia.
Wszystkie stoiska, na które Was serdecznie zapraszamy, zostały przygotowane przez stypendystów przy pomocy Urzędu Miasta Lublin.
Jesteśmy właśnie na stoisku z body paintingiem. Weronika zajmuje się malowaniem na skórze. Weroniko, czy masz dużo chętnych?
Jak widać, dużo osób stoi w kolejce. Są to stypendyści oraz okoliczni mieszkańcy Lublina. Wraz z koleżanką po prostu nie dajemy sobie rady, tyle mamy chętnych.
Powiedz mi, czy te farby są trwałe?
Na pewno wytrzymają do końca występu.
Jak ci idzie karykatura?
Szczerze powiedziawszy, dzisiaj jakąś godzinę temu wykonałam pierwszą w życiu karykaturę, ale jest progres, <laughs> jest rozwój. Myślę, że jest okej.
Księże biskupie, jak księdzu podoba się tutaj na naszym festynie?
Więc <laughs> trudno powiedzieć, jak się podoba, dlatego że wchodząc między tych młodych ludzi, człowiek zaczyna się czuć albo młody, albo stary. Także ja czuję się bardzo dobrze, bo wydaje mi się, że ten wiek nie jest odległy. Cieszę się waszą obecnością, czuję się tutaj dobrze pośród was. Troszkę młodszy się zrobiłem przez tych kilkanaście minut, będąc razem z wami i podziwiam właśnie entuzjazm, zapał młodzieńczy, mimo upału, który jest. Zgotowaliśmy wam na pewno gorące przyjęcie.
Prysznice są rewelacyjne, rewelacyjne. Jak widzicie, orzeźwiają, podają nam uśmiechu. Chociaż i bez tego świetnie się bawimy.